Witajcie, tu Dr. Fish. Dzisiaj jest trzeci dzień Adwentu. Fajnie. Już niedługo Mikołaj. I dzisiaj otwieramy trzeci. Trzeci ten teges. A jest to ławka z plackiem. O, komputer się odpalił. Dobra. Patrzcie. Aha, to jest ten. Tutaj jest jeszcze plecak z łyżwami. Czaicie to? Mieliście kiedyś łyżwy? Dobrze, wypakowałem. Tu woreczek od razu na bok się odkłada. Pokażcie tylko, czy dobra ostrość jest. Powinna być dobra. Dobra. Teraz budujemy. To jest tak. Bierzecie to, to. O. Takie coś. Tu. Teraz bierzecie ten szaj. O, patrzcie, patrzcie ten placek. Tu go widać. Widzicie ten placek? Epicki. Dobra. Okej. I teraz patrzcie. Ten placek się tutaj kładzie. Nie wiem, po co komu placek na łyżwach. Łyżwy się wrzuca tutaj do środka. Oczywiście są trzy, jedna zapasowa. No i teraz bierzemy... Fuck, łyżwy się wysypały. A, moja noga. Okej. Jedną łyżwę taką dam. Teraz musimy wziąć ten szajs i połączyć te klocki. I wtedy to się kładzie na to. I proszę, mamy takie, nie wiem, co to w sumie jest, takie coś. Postawmy to tutaj. O, fajnie. No to siema. Tu był Dr. Fish.